Odpalamy na szybkości tutaj niedzielę i na szczęście kończymy już luty. Witam wszystkich serdecznie na kanale Gruby Kupon. Następnie tutaj jak zawsze i niezmiennie gorąca prośba z mojej strony o zostawienie kciuka w górę pod tym filmem oraz zasubskrybowanie tego kanału. Dla Ciebie jest to jedna chwila i jedno kliknięcie, które niesamowicie pomaga rozwijać cały projekt. Lecimy tutaj oczywiście z kolejnym materiałem, który jest nagrywany w ramach współpracy z Betclickiem. Przypominam jeszcze, że hazard w Polsce jest dozwolony z legalnych źródeł dla osób, które ukończyły 18 rok życia. Jeśli chodzi o batalię, no to wczoraj oczywiście się zesrało, tutaj jakieś fatum się przypałętało, oczywiście po jednym golu zabrakło mi i Jeremiemu. Niemniej dzisiaj zamykamy tutaj miesiąc, bawimy się oczywiście dalej. Zanim jednak do tego przejdziemy, przypominam jeszcze o promocji w Betclic, która oczywiście cały czas jest aktywna. Jeżeli nie masz konta, chciałbyś się założyć, wystarczy wpisać podczas rejestracji nasz kod gruby kupon i będzie przysługiwała Ci promocja bonusu powitalnego. Następnie wystarczy zawrzeć pierwszy kupon za maksymalną kwotę 57 zł i jak coś nie wejdzie, Betclic zwraca 5 dych na saldo główne, 7 zł jest tutaj podatkiem. Oznacza to, że zarówno w przypadku wygranej, jak i przegranej nie trzeba nic więcej obracać, kasa jest Twoja, można tutaj śmiało wypłacać. Po więcej informacji, jak zawsze zapraszam do pierwszego komentarza pod tym filmem. No i oczywiście jeszcze konkurs, jak zawsze 5 dyszek do wygrania. Co należy zrobić, aby nie powalczyć? Zostawić kciuka w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypać dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Barceloną a Bilbao. Typujemy do godziny 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. I standardowo wygrywa jedna osoba, która poprawnie wytypuje dokładny wynik i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. Tyle słowem wstępu, zobaczcie, co tam dzisiaj gramy. Na dzisiaj ode mnie 4 zdarzenia, ryzykuję tutaj według moich obliczeń, jeżeli ten kupon wejdzie, to chyba będę 8 zł na plus, także myślę, że warto tutaj spróbować. Kurs 6,12 ze stówki, 538 zł do wygrania i lecimy od góry. Villarreal gra z Espanyolem, stawiam tutaj na handicap dodatni na Espanyol plus 1,5. Myślę, że tutaj goście są na delikatnym musiku, muszą tutaj zaprezentować się z dobrej strony. Gospodarze jednak są po europejskich pucharach, spodziewam się tutaj delikatnych rotacji. Espanyol w ostatnich dwóch meczach zagrał całkiem przyzwoity futbol. Myślę, że tutaj będą w stanie to powtórzyć i jeżeli przegrają, to maksymalnie jedną bramką. Drugie zdarzenie, Radomiak z Lechią Gdańsk, stawiam tutaj na powyżej 9,5 rzutów rożnych. Tutaj krótka analiza, obie ekipy nabijają sporo tych rzutów rożnych, no i myślę, że te 10 w tym meczu będzie jak najbardziej w ich zasięgu. Lecimy dalej, Barcelona z Atletikiem Bilbao, stawiam tutaj na powyżej 1,5 gola, no tutaj linia dosyć mnie zaskoczyła, chciałem tutaj zagrać 2,5. Jednak był wysoki kurs i stwierdziłem, że plus 1,5 do tego AKO mi w zupełności wystarczy. Myślę, że tutaj dwie bramki jak najbardziej się pojawią. I ostatnie zdarzenie, Porto gra z Gil Vicente, mam nadzieję, że dobrze czytałem, jak nie, to mnie poprawcie. Stawiam tutaj na dodatni handicap plus 2, czyli tak samo jak w meczu Villarreal Espanyol. Spodziewam się, że jeżeli goście tutaj to przegrają, to maksymalnie jedną bramką. Porto po odejściu Diaza już nie jest takie groźne, niemniej w środku tygodnia grają bardzo ważny mecz ze Sportingiem. Jeśli chodzi o gości, to są oni dosyć, dosyć trudną drużyną do pokonania, także myślę, że tutaj postawią twarde warunki i tak jak wspominałem, jeżeli przegrają, to jedną bramkę. Tak wygląda kuponisko. Dzięki i powodzenia.
Cześć, z mojej strony dzisiaj taki piłkarski dubelek. Najpierw Anglia, Puchar Ligi, sam już finał. Chelsea gra z Liverpoolem, no i gram tutaj to, że w pierwszej połowie zobaczymy minimum 5 rzutów rożnych. Jak wiadomo, Liverpool to jest maszynka do rzutów rożnych i zwłaszcza w takim meczu, który powinien być dość underowy, powinniśmy zobaczyć tych rzutów rożnych bardzo, ale to bardzo dużo już w pierwszej połowie. Liverpool bardzo, ale to bardzo lubi je nabijać. Zapewne spodziewam się, że od samego początku podopieczni Jurgena Kloppa przycisną, no i 5 rogów jak najbardziej jest tutaj w zasięgu, nawet zrobione przez sam Liverpool. Drugie spotkanie, Spezia gra z Romą i gram tutaj BTTS-a. Spezia od kilku meczów za każdym razem strzela gola u siebie. Z kolei Roma jest zespołem dużo lepszym, z dużo większym potencjałem ofensywnym, no i też lubiąca robić błędy w defensywie. Także moim zdaniem zobaczymy tutaj BTTS-a. Z tych dwóch zdarzeń kurs ogólny 3,15, więc z tych dwóch zdarzeń mam za standardową stówkę, do wygrania mamy 277 zł i 20 groszy. Dzięki.
No i na koniec muszę pomarudzić. Pamiętajcie, abyście robili własne analizy. Grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. Jeżeli coś się nie podoba, olewajcie, tutaj nikt do nikogo nie będzie miał pretensji. Sami zresztą widzicie, jak to gównianie się po prostu tutaj toczy, nic nie idzie. Oczywiście trzymam kciuki za wszystkie wasze kupony i widzimy się na następnym odcinku. Bądźcie zdrowi. Siemaneczko!